Ciekawe, gdzie reszta dziewczyn. Muszę zadzwonić. No kurde, do Kornelii muszę dzwonić. Dobra, dzwonię. Jaki to był numer? 666, dobra. 666. No hej! No hej, Aurora, co robisz? Wiesz co, bo ja jestem pod Castoramą. A, okej. Ej, wpadniesz z przyjaciółkami? Wiesz co, bo Patrycja, Antonina, Laura i Agata chyba nie przyjdą. Dlaczego? No bo mają dzisiaj wolne. Aha. No aha. Dobra, zaraz przyjdę, dobra? Dobra, pa. Nara. I widzimy się pod Castoramą. Dobra, pa. Nara. Boż. Dobra, Kornelia chyba idzie sama, bo dziewczyny nie chcą, bo nie chcą iść do Castoramy, bo mają tę Castoramę w dupie. No. Wszystkie dziewczyny. No. No hejka. O hej Kornelia, a gdzie Agata, Patrycja, Laura i Antonina? Nie chcą iść do Castoramy. Dlaczegoż? Czemuż to? No bo oni myślą, że Castorama jest głupia. Co ty gadasz? No, przecież Castorama jest fajna. Trudno. Niech przyjdą do Castoramy kiedy indziej z nami, nie? No. Dobra, a może my za nim czekamy? Nie, bo jak ja szłam, to one mi powiedziały, że nie. I że Laura, Patrycja, Antonina i Agata gadają sobie, plotkują coś, nie? I one coś przed nami knują. One nie knują, bachorze. A co? One gadają. A, wiesz co, idziemy do Castoramy? No. Ej, pokaż tą Castoramę. A jaka to jest ulica? Jakiej to jest miejscowości? No, w Chodzieży na ulicy Czarnej 10. Aha, okej. Patrz, to jest Castorama. To jest Castorama. A wiesz, co znajduje się w Castoramie? A co? Meble. Albo budowle. Chyba w tej Castoramie nie ma budowli, wiesz? Wiem, bo ostatnio przejrzałam i nie ma. A, dobra. No to na co my czekamy, Kornelia? Chodź, chodź. Idziemy. Szkoda, że nie ma Patrycji, Agaty i Laury i Antoniny. Fajnie by było z nimi, nie? No, bo tak to bez nich to jest nudno. A co one zrobiły wolne? No. Aha. No dobra, no to chodź. Idziemy, chodź. Wiesz, bo mi się żal zrobiło dziewczyn, nie? No, ej, później jutro się im zapytamy, czemu nie poszły z nami do Castoramy. Byłoby fajnie, nie? No. A tak to szkoda. Szkoda Patrycji, Agaty, Laury i Antoniny. No właśnie. Dobra, nie pandzol, tylko chodź do tej Castoramy. Dobra. Chodź. Dobra, idziemy.
To jest Castorama właśnie. Ej, a ciekawe kto będzie na kasie, nie? No, też jestem tego pewna. Cześć, Eryk! Cześć wszystkim! O, Zoe jeszcze jest. Siema, Zoe! Siema. Co robicie? Byliście na zakończeniu roku szkolnym? Byliśmy, byliśmy. A gdzie wasze przyjaciółki? Powiedziały mi, że nie chcą iść do Castoramy. Czemuż to? Bo oni uważają, że ta Castorama jest głupia. Aha. Castorama jest fajna. Wiesz? Wiem. Dobra, idź przejrzyj sobie coś. Dobra, idę przejrzeć łóżko. Spoko, to idź przejrzyj. Ej, ale to łóżko jest fajne, nie? No, jeszcze mam drugie łóżko. Ej, idziemy zobaczyć tą pufę, co tutaj jest na wprost. Świetny pomysł. Dobra, no to chodź. Już. Ej, a ta pufa w ogóle jest fajna, nie? No. I mogę na nią usiąść? Co ty, przecież pani kasjerka powie, że nie, bo się okaże, że ją ubrudzisz, nie? No. No to możesz skoczyć. Chyba kasjerka idzie. Proszę uprzejmie nie siadać na tym. Ale dlaczego? No właśnie, dlaczego? Bo to są meble, meble niebrudzące. Jakie niebrudzące? Co pani pieprzy za głupoty? Dziewczyno! Mam się naskarżyć, serio, czy co? Nie. No właśnie. No to nie przeklinaj. Jak się pani nazywa? Luna. Aha. Przez jakie U? Przez dwa U. Przez dwa O. A, ok. Tak się tylko pani pytam. Dobrze, nara. I pomóc wam w czymś? Nie. No dobra. Życzę udanych zakupów. Dziękujemy bardzo. Czegoś pani szuka? Nie, ja tylko tak sobie oglądam. Aha, okej. Życzę udanych zakupów. Pani Zoe. Pani również. A, przepraszam pani. Jedę do następnego klienta. Ale to łóżko jest fajne. Przepraszam pana, pomóc panu w czymś? Nie, ja tylko tak sobie oglądam. Aha, okej, spoko. To miłego oglądania. Ja pierdziu, co za markotna baba, dobra. Idę oglądać sobie dalej. O, lodówka jest fajna. Ciekawe, kiedy klient jakiś przyjdzie. Klient. Nie, chyba już przyszli klienci. Ci dwa. Ej, złaź, bo jeszcze kasjerka ci powie, że masz na tym nie siadać. Dobra. Idziemy do łóżka. Ciup! O, ale to łóżko jest fajne. Szkoda, że z kołdrą dali, nie? No. Ach, dobra, idę przejść coś innego.
Ła. A, ta kanapa jest fajna. Zoe się podoba kanapa, a nam? A nam gówno. Nic nam się nie podoba z tej Castoramy. Co, idziemy? No. Idziemy powiedzieć dziewczynom, czemu nie poszły z nami do Castoramy? Przecież mówiłaś, że jutro tam pójdziemy. Jutro tam pójdziemy im powiedzieć. A, no dobra. Ja pierdziu, ale szkoda, że z nimi nie ma, nie? Że z nami nie ma. No, to tak było... W szóstkę by było fajnie, a w dwójkę to już przesada trochę. Dobra, wyłaź z tego wyra. Znowu pani ci powie. Ej, a może coś weźmiemy? Co niby chcesz wziąć, jak to kosztuje wszystko po 10 zł? Ale 10 zł to jest tanio. Ale gówno mnie to obchodzi. 100 zł to jest dużo. Kornelia, wszystko okej? Da, wszystko okej. Cię oglądać coś dalej? Co znowu? Nie wiem, na przykład kanapę? Co ty, kanapę chcesz oglądać? No dobra, no to chodź. Zoe? No, mogłabyś się trochę przesunąć? Oczywiście. Boże. Świętego spokoju nie ma. Dobra, idę przejść łóżko. O Jezu. Idę przejrzeć łóżko. W ogóle w Castoramie to łóżko kosztuje chyba 20 groszy. 20 zł, przepraszam. To chyba bardzo dużo. Dobra. Zobaczcie, jakim jest z tym materiale. Czy na pewno nie jest miękki. Czy na pewno nie jest twardy, ani sprężynowy. Ani piankowy. Nie. Piankowy też w ogóle. Piankowy. No to sobie go chyba biorę. Nie, bo to chyba za duży mebel. Bo trzeba się zapytać pani, kasjerce, Lunie, że to gówno kosztuje za ileś tam złotych, nie? Dobra, idę oglądać ten pianino. Ja pierdziu, no. Aurora, przyspieszaj! Dobra, nie musisz mi gadać, co mam robić. Dobra. Ja w ogóle kanapę weźmiemy? Po co ci kanapa, jak nie mamy kanapy w domu? No bo mi się podoba. I chuj mnie to obchodzi. Coś ty powiedziała? Nic. Chyba mi się przesłyszało, dobra. Ej, bierz tą kanapę. Po co? Przecież trzeba się kasjerce zapytać. To wtedy kupimy. Przy tym stoisku. Znowu czymś państwu wam... Znowu wam czymś, panie, wam pomóc? Nie, my tylko oglądamy. A, ok. A to już mnie nie ma. Do widzenia. Do widzenia, pani. To co? Nic z naszych zakupów. No. I wiesz co? Oglądamy to chyba łóżko. Przecież Kornelia, przecież oglądaliśmy już to łóżko. Sorry, odbiło mi się. Nic nie szkodzi. Dobra, chodź, idziemy pianino oglądać. Przecież Zoe ogląda pianino. Dobra, to idziemy. <sighs> Dobra, idę przejść łóżko.
O Boże, znowu Kornelia, Aurora tu przyszły, dobra. Idę oglądać lodówkę. Ała. Lodówkę idę oglądać i chuj. I co z tego? Może wziąć to pianino? Co ty pianino będziesz brała, Aurora? No a nie? To pianino jest takie zajebiste, że aż mi się kręci w głowie. Boże, Aurora, ty z pianinem chyba przesadziłaś. Skąd wiesz? No bo zobacz, ile kosztuje złoty. Ile? 200. Ile? Się zapytam pani kasjerce, ile to gówno kosztuje. Pianino, a nie gówno. Aurora, Boże, ty, jakie ty masz przekleństwa, Boże święty. Tak, cała reszta dziewczyn z naszej klasy. Cała reszta. I chłopacy tak samo przeklinają. Przepraszam panią. Słucham. Po ile pianino to kosztuje, bo moja przyjaciółka się pyta. Już sprawdzę. Ile kosztuje? Niech spojrzę. 400 zł. What the fuck? No jak to? Za 400 zł takie gówno, żeby na nim grać, grać i grać? Co to w ogóle za gówno jest? To jest pianino, dziewczyno. Pianino? Ale to wygląda jak gówno. To nie jest gówno. A co to jest? Pianino! Jezus Maria! Co za markotna baba! Chodź, Kornelia, idziemy poglądać pufę. Ale ty jesteś marudna. Weź przestań już, Kornelia, biadolić, tylko oglądaj, a nie. Że tylko stoisz się gapi. W ogóle nie wiem, po co ci to pianino... Nie wiem, po co ci to gówno potrzebne. Ale to pianino jest fajne, nie nazywaj pianinem gównem. A dla mnie to gówno już. Aurora! Dobra, idę coś poglądać dalej, bo mnie to gówno wchodzi. Dobra, o Jezu. Ciekawe, ciekawe łóżko. Zobaczymy, jakie ono jest. Piankowe. Takie łóżko było w szpitalu, jak Aurora została potrącona przez Zoe. Takie to samo było łóżko w szpitalu. Kornelia? Gdzie ty jesteś? Tu. Kornelia, gdzie z tymi ten poszła? Poszła zobaczyć łóżko. Ale za co? Że jesteś wredna. Weź nie pitol. Weź mnie zostaw w spokoju. Ale to fajne pianino. Nie dotykaj tego pianina, no. Ale to pianino jest fajne. Ja chcę go wziąć. Ja chcę to pianino wziąć.
No nie wiem, pani mówiła, że 400 zł kosztuje za takie gówno. Powaliło cię? No nie. A, dobra, ale ty jesteś. Wiesz co? Co? Nienawidzę cię. Ja ciebie też. Świetnie! No to wyjdę z tej Castoramy. Do widzenia. Do widzenia. Gdzie jest Kornelia? Kornelia! Gdzieś poszła. Kornelia, gdzie ty jesteś? Jezu, co za baba. Ona mnie irytuje. Aurora mnie irytuje. Boże. Ja pierdziu. Dobra, idę stąd. Bo po prostu nienawidzę. Kornelia! Boże. Kornelia! Ja cię przepraszam! Kornelia! Kornelia! No Kornelia, gdzie ty jesteś? Kornelia! Tu jesteś. Zostaw mnie! Co ci ja niby zrobiłam? Krytykowałaś mnie w Castoramie. Co zrobiłam? Krytykowałaś mnie. Czym? No tym uważałaś, że to pianino jest gównem. Ja nie mówiłam, że pianino jest gównem. Mówiłaś tak! Noż. Dobra, idę do Castoramy. A przecież przed chwilą wyszłaś z Castoramy. Powaliło cię. Lisico. Czekaj! Ja cię przepraszam naprawdę. Wybaczysz mi? No bardzo. Się pogódź. Ja cię też przepraszam. Nie, to ja cię przepraszam. Dobra, oglądam. Ale to fajne pianino jest fajne. Chyba chciałeś powiedzieć, że to pianino jest fajne. A, no. Pianino jest bardzo fajne. No. W ogóle fajne, nie? No. A pani mówiła, że 400 zł to jest. Jak gówno to obchodzi. Dobra, bierzemy. Co ty oszalałaś za te pianino? Dobra, no to... Dobra. Ej, poczekaj. Dobra, no to może... Ale fajne. Dobra, to bierzemy je. Idziemy do kasy, chodź. Czekaj. Na mnie. Dobra. Dzień dobry. Dzień dobry. My to pianino kupujemy. Okej, 400 zł. Proszę. Dziękuję. Do widzenia. Zapraszamy ponownie. Do widzenia. Do widzenia. I zapraszamy ponownie. Dobra, mamy to fajne pianino. Pogramy? No jasne, pogramy. Czemu nie? Dobra. Ej, pograj, ono jest bardzo fajne. Dobra. Czekaj. Musisz trzymać to pianino. Wiem.
Dobra, ale fajne to pianino. Dobra, to chodź, bierzemy je do mojej chałupy. Dobra, spoko. To chodź, idziemy. Albo nie, poczekaj. Ja zaniosę pianino, a ty tu stój. Dobra? Dobra. Dobra, ja to idę nie zanieść. Do chałupy mojej, dobra? Dobra. Będę czekała, dobra. Jestem. Co tak szybko byłaś? A skąd ja mogłem wiedzieć? Pokazać wam jeszcze logo Castoramy? To jest logo Castoramy. Podejrzana ta Castorama, ale ta Castorama jest w sumie fajna. Dobra, Kornelia, to co my teraz robimy? Nie wiem, ja już idę do domu, pa. Nara. Dobra, idę też. Widzimy się jutro, pa. Castorama. Budujesz, remontujesz, urządzasz.